Elo ziomy, zapraszam do oglądania mego filmiko, do walki Polacy. Hejho, do walki by się szło, o korde, oberwałem, idziemy, skok, skok. Skok, skok, ojdzie, skok i strzał, krytyk, hejho hejho, zajebiemy webba. Hejho hejho, o co za zazraniec idzie? Zajebie go, skok i strzał, skok i strzał, ale mam zeza, skok i strzał, w końcu zajebałem wba. Co za pierdolec idzie, zajebie go, skok i strzał, skok i strzał, zdjęty, teraz się oleczę. Co za choj strzela, o ja pierdolę, ja pierdolę, zajebał mnie. To znów ja, poloję na tego pierdolca, cip, cip, gdzie jesteś, nie, ale się zajebałem. Idziemy na niego z zaskoczenia. Znalazłem choja, a masz, strzał i strzał, i gol. O korde, więcej choi, a masz, a masz. Masz gnoju, pozdro dla twojej starej. Korde szwabie, masz dwóch starych. A wypierdalam lepiej, nara wszystkim chojom.